Dzień dobry, ja się nazywam Jadwiga Mebel, ja pochodzę z Wrocławia, tutaj się urodziłam, chodziłam do szkoły, studiowałam. No niestety po studiach losy mnie rzuciły do Stanów Zjednoczonych, w których mieszkam ponad trzydzieści lat, ale mam tutaj rodziców, do których przyjeżdżam dwa razy w roku. Jestem w bliskim kontakcie z przyjaciółmi z, z podstawówki ciągle, no i niestety o, o wojnie wszyscy wiedzą, w Stanach również, odkąd to się zaczęło i planowałam przyjazd, no to dzięki Bogu wpadłam na pomysł, żeby może spróbować pozbierać trochę pieniążków. No pracuję, y, jestem menadżerem budynku mieszkalnego i napisałam list od siebie do mieszkańców, żeby jeśli mogą, dali jakieś dotacje i ponieważ aż ze Stanów to ja mogłam przywieźć tylko pieniążki, bo z jedną walizką i dzięki Bogu ludzie mi zaufali, pozbierałam kilka tysięcy dolarów i przywiozłam je tutaj i znam, przyjaciółka moja pracuje w pomocy miejskiej, pieniądze przekazałam tam i tutaj właśnie do tej organizacji i teraz przyjechałam zobaczyć, co jest za to kupowane i nie jest to wiele, co przywiozłam, ale cieszę się bardzo, że, że cokolwiek można zrobić, bo rozumiem, że każdy produkt i każda najmniejsza rzecz jest bardzo potrzebna wszystkim i, i też my w Stanach jesteśmy duchem, sercem z Ukrainą, daleko, ale każdy, kto może, to pomaga i modlimy się, żeby się w końcu ta wojna skończyła i ci ludzie, którym tutaj pomagamy, żeby jakoś przetrwali. I mam nadzieję, że chociaż ta drobna pomoc cokolwiek pomogła i bardzo się z tego cieszę, że mogłam pomóc.
No właśnie, a skąd pani ze Stanów przyjechała?
Ja jestem z New Jersey, dokładnie mniej więcej pół godziny od Nowego Jorku mieszkam, tak. Syna mam też w Stanach i teraz zostałam babcią, to tym bardziej mnie to wszystko dotyka, jak patrzę na te biedne matki i niemowlaki, że mogą ojców nie zobaczyć nigdy więcej, także cieszę się, że mogłam pomóc.
To tak, wspólnie z panią Jadwigą, która na stałe mieszka w Stanach Zjednoczonych, udało nam się zorganizować, w zasadzie to pani Jadwiga zorganizowała od mieszkańców w Stanach Zjednoczonych taką pomoc w wysokości takiej, która pozwoliła zabezpieczyć te produkty pierwszej potrzeby, no przynajmniej na kilka dni. Dlatego też chcielibyśmy pani Jadwidze podziękować i wspólnie jakby tutaj z funkcjonariuszami Straży Miejskiej, którymi ja też jestem, udało, razem robimy te zakupy z panią Jadwigą tutaj tych rzeczy, które są no, najpotrzebniejsze dla uchodźców, dzięki którym oni mogą funkcjonować w miarę normalnie we Wrocławiu, tak jak to przystało na godność ludzką i za to w szczególności pani chcielibyśmy podziękować.
To są to, są to tak, przede wszystkim produkty higieniczne, są to produkty kosmetyczne, takie też również do higieny osobistej i takie produkty żywnościowe pierwszej potrzeby, które tutaj są właśnie realizowane na ten cel. No i w związku z tym, że są teraz święta, no to udało nam się zorganizować trochę takich świątecznych właśnie wypieków w ilości tam kilkuset sztuk, żeby również uchodźcy mogli poczuć ten okres świąteczny, który jest bardzo ważny w naszej polskiej kulturze, ale teraz również zbliża się ten okres świąteczny właśnie w kulturze obrządku, no tej powiedzmy mniejszości ukraińskiej, która teraz tutaj żyje pośród nas, tak? I dlatego tą kulturę właśnie rozwijamy i dzięki, dzięki takim osobom jak pani Jadwiga jesteśmy w stanie przynajmniej taki drobny nastrój świąteczny zrealizować. I przede wszystkim pani Jadwiga Mebel, tutaj darczyńca, sponsor, organizator zbiórki w Stanach Zjednoczonych.
Ja w imieniu Ukrainy chcę podziękować. E, dziękowania naprawdę dla pani Jadwigi, która pomogła nam pozbierać te rzeczy niezbędne dla Ukraińców, dlatego też pochodzę z Ukrainy. E, I w ten po prostu nielekki czas e, to jest dla nas naprawdę, mm, jest taka duża pomoc, e, niezbędna pomoc i naprawdę podziękowania wielkie, bardzo duże podziękowania dla pani, bo potrzebujemy. Potrzebujemy te rzeczy dla, dla dzieci, dla kobiet z Ukrainy, które teraz naprawdę są potrzebują, bo które męże zostały na Ukrainie, na wojnie, które walczą za naszą Ukrainę. I mamy nadzieję, że ta wojna się skończy za niedługo.
Jak pani ocenia tutaj tą pomoc, którą otrzymujecie od Polaków w Polsce?
Na sto procent, na naprawdę sto procent jest bardzo, bardzo dobra pomoc, bardzo, na, naprawdę. Jest wielka pomoc i podziękowania dla wszystkich Polaków, którzy biorą ten udział w tej pomocy. Dziękuję serdecznie wszystkim, wszystkim Polakom za pomoc.
Czy ta pomoc też dociera gdzieś tam na Ukrainę? Może pani ma rozpoznanie, orientację?
Ta na pewno pomoc dociera do wojskowych, którzy potrzebują niezbędnych rzeczy. Jest też jedna pani, która się zajmuje transportem, załatwia transport na Ukrainę, żeby przekazać wojskowym rzeczy potrzebne dla wojska.
Tak, bo jako Straż Miejska organizujemy również taką zbiórkę e, takich produktów, e, no już można powiedzieć o charakterze militarnym. No, chodzi tutaj o obuwie, umundurowanie, tak, elementy oporządzenia wojskowe i tego typu e, też rzeczy wysyłamy.
Ja chciałem tak, pozwolę sobie zwrócić, Pani Jadziu, bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy. To nie jest tak mało, to jest bardzo dużo, bo to jest dar serca.
To prawda, tak.
To jest najważniejsze, że pani i pani znajomi w Stanach zorganizowali taką zbiórkę. To jest najważniejsze, co może być. Ten punkt właśnie działa dzięki takim ludziom. To wszystko jest od ludzi dobrej woli z Polski i z zagranicy. Także bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy. Te słowa podziękowań były już tutaj od pani, która jest, jest z Ukrainy.
Ja przekażę dalej, tak.
My jako organizatorzy tego punktu i tej pomocy z Fundacji Dortmundzko-Wrocławsko-Lwowskiej imieniem Świętej Jadwigi, która właśnie też pomagała, tak, która też właśnie pomagała właśnie tym biednym ludziom i budowała mosty pojednania.
Moje imię.
I tak jak pani mówiła, aby ta wojna jak najszybciej się skończyła i te mosty pojednania mogły być między tymi, którzy potrzebują, żeby móc przejść po drodze pokoju i do spokoju.
Tak jest.
Także z serca też dziękujemy pani za ten dar serca. To jest naprawdę wielka rzecz. To naprawdę jest wzruszające, bo jak patrzy się na tych ludzi, którzy tu stoją, którzy rozmawiają, oni sobie to bardzo cenią.
Mhm.
To nie jest ważne, czy to jest złotówka, czy to jest tysiąc złotych. Ważne, że ktoś chce im pomóc.
Pomóc. Tak.
Więc my też dziękujemy w imieniu ich, w imieniu swoim, dziękujemy pani bardzo i bardzo serdecznie zapraszamy do Wrocławia. Dziękuję bardzo.
Ja, jest, ja, dziękuję bardzo. Ja cieszę się, że mogłam pomóc, ale naprawdę mój udział niewielki, ale, ale cieszę się, że mogłam pomóc. Jeżeli, daj Boże, że następnym razem jak przyjadę, już nie będzie potrzebna pomoc, ale jeśli będzie, to postaram się zrobić to samo.
Zapraszamy, zapraszamy.
Dziękuję bardzo.
A do kiedy pani jest w Polsce?
Ja we wtorek wylatuję, już zaraz po świętach.
Zaraz po świętach.
Mhm.
Dobrze.
Tak.
A